Halo, halo.
Hej.
Cześć, słuchajcie, dzisiaj miała być druga część odcinka o feministkach, o, dobrze mi przypomniałaś, o feministkach.
Feministkach.
Czyli Kopernik była kobietą, odcinek drugi. W tym odcinku chyba mieliśmy się skupić na moim bólu dupy.
Tak, i na tym, co jest złego w feministkach.
Tak, w pierwszym, pamiętacie, rozmawialiśmy o tym, tak naprawdę skąd pochodzi ten ruch feministyczny, jakie były jego fale, kim jest polska feministka. Ale no wiecie, zdarzyło się wiele w tym tygodniu. Kobiety wyszły po naszym odcinku na ulicę.
Nie tylko kobiety, mężczyźni też.
No, ale już tak poważnie mówiąc, wyszły kobiety na ulicę i tak naprawdę sens feminizmu powraca bardzo mocno. Więc wydaje mi się, że tak po ludzku nie na miejscu jest w tym momencie wypunktowywanie tych rzeczy, które mi się u feministek nie podobają, ponieważ po ludzku jestem wkurwiony.
Tak, ja również jestem bardzo, bardzo wkurwiona jako kobieta i jako obywatel Polski.
Dlatego dzisiaj tak naprawdę chcemy krócej, konkretniej porozmawiać o tym, co nam leży na sercu i jak patrzymy na to, co się dzieje dzisiaj wokół nas.
Tak.
A do tego bólu dupy mojego wrócimy następnym razem.
Następnym razem może.
To nie jest teraz priorytetem, bo po prostu po ludzku no nie chce mi się teraz wynurzać, co mi się nie podoba. No nie chce mi się.
Tak.
Solidaryzuję się z kobietami, to bardzo w tym razem.
Tak.
No więc wiecie, co się wydarzyło, Aniu. Jak ty się w ogóle czujesz?
No dla mnie to jest dramat, moim zdaniem, bo
Oczywiście rozmawiamy o wyroku Trybunału Konstytucyjnego dotyczącego możliwości aborcji dotyczącej ciąży, gdzie jest ciężkie, tak, gdzie jest ciężkie uszkodzenie nieodwracalne płodu.
Trybunału Konstytucyjnego. Przerwanie ciąży, płodu albo zagrożenie życia. <laughs> Tak, no moim zdaniem to jest dramat totalny i jest to no takie no dramat, no to jest zaprzeczenie, no, odebranie praw człowieka, nie? No bo kobieta nie ma teraz wolnej woli i nie ma prawa wyboru decydować o sobie i o tak naprawdę swoim dziecku i o życiu, bo ktoś inny za nią to zrobił i no dla mnie to jest dramat, nie? Żyjąc w kraju demokratycznym jest moim zdaniem niedopuszczalne.
Znaczy przede wszystkim widać coś, co w zasadzie gdzieś o tym rozmawialiśmy w ostatnim odcinku, nie spodziewając się, że będziemy rozmawiali w tym kontekście dalej. Że jednak te ruchy kobiece cały czas są potrzebne i niby są zachowane pewne prawa, a za chwilę się okazuje, że tych praw nie ma.
Na maksa.
Natomiast ja bym chciał zacząć od tego, że no nie wiem, czy pamiętacie, jak parę lat temu PiS zaczynał srać do własnego gniazda, jakim jest nasz cały kraj, tak?
Mhm.
Bo to, że poprzednia władza puszczała bąki, to puszczała bąki i na pewno one nie były zbyt przyjemne, ale to, co odpierdalają te kurwy, przepraszam w ogóle, bo ten odcinek
Dobrze, tak trzeba mówić.
będzie ten odcinek bardzo wypełniony przekleństwami, które czasami mi zarzucano na początku tych nagrań, że ja za dużo przeklinam.
Agresywny.
No sorry, ale dzisiaj będzie dużo tych przekleństw.
Dzisiaj trzeba.
Natomiast no przekleństw, tak dlaczego są przekleństwa? Bo już niektórzy zarzucają kobietom, dlaczego mówią wypierdalać, a nie milej, no bo są przekroczone pewne granice. No i chyba granica też ludzkiej wytrzymałości też jest, jak się przekroczy, no to wtedy jest jak jest, nie?
Tak, owszem. I niestety ta sytuacja, która miała miejsce, to spowodowała, że w Polkach i w Polakach, no ogólnie we wszystkich ludziach obudziła się nienawiść, co jest w ogóle skrajnie strasznym uczuciem nienawiść, no ale niestety wydaje mi się, że spora część Polski ma to uczucie teraz w sobie.
Natomiast do czego ja chciałem wrócić? Więc to jakby kiedyś poprzednia władza, bo często się powołują ludzie na poprzednią władzę, ci, którzy tutaj kibicują naszym kochanym mocodawcom obecnym. Natomiast pamiętacie, co się działo? PiS zaczęło srać po kątach i zrobiło z Trybunału Konstytucyjnego wydmuszkę. Ja przypomnę, że tam są takie persony jak prokurator PRL-u Piotrowicz i pani profesor Pawłowicz. Natomiast to są osoby, ogólnie Trybunał został, dzisiaj jest, wiecie kim, wydmuszką prawną i to jest tak naprawdę instrument i wynalazek towarzyski pana premiera, pana Kaczyńskiego, który tak on mówi, nie wiem, czy wiesz, kochanie, ale on tak mówi o pani prezes Trybunału Konstytucyjnego.
Nie.
A więc to są nasi, to są przyjaciele, więc jakby rozpierdolili cały ten urząd. I ja pamiętam jak dziś, że wiele ludzi wtedy tak naprawdę wzruszało ramionami i mówiło, że ma to w dupie, że to go nie dotyczy.
No i teraz dotyczy to wszystkich.
Dotyczy to wszystkich, ale w tym momencie konkretnie dotyczy to kobiet i tak naprawdę waszych ciał, ponieważ takim jednym wyrokiem skazuje was na cofnięcie się dziesiątki lat wstecz. I to chyba świadczy o tym, że jednak
No ale facetów też to dotyczy, bo jeżeli koleś zakłada rodzinę z kobietą, no to jednak też jest w tym wszystkim i no jak to dziecko się rodzi, no to on też jest świadkiem tego dramatu i jest w środku tego.
nie no, facet na pewno tak, no ale nie oszukujmy się, to kobieta rodzi to dziecko uszkodzone, to kobieta wie, że za chwilę to dziecko pochowa, a często są dzieci, które rodząc się niesamowicie cierpią.
No tak, tak, tak. Dramat.
Nawet jakiś przykład czytałem, wspominany przez lekarza, jak to wygląda. Często to te dzieci nawet nie potrafią płakać, tylko piszczą jak koty i to trwa aż do śmierci praktycznie.
No.
Więc to jest coś okropnego, to jest barbarzyństwo. Natomiast gdzieś to, co jeszcze niedawno wydawało się daleko od nas, czyli gdzieś tam te kłótnie u góry o sądy, o trybunały, dzisiaj dotyka każdego z nas z osobna, no ale w tym momencie na pewno dotyka to mega kobietę.
No kobiety najbardziej dotkliwie, nie?
No tak, natomiast pamiętacie, jak to było? 5 lat temu, kiedy próbowano wprowadzić te regulacje dotyczące aborcji, próbować zaostrzyć te przepisy, które wynikały wtedy z tych wniosków społecznych, no to przecież tam się przymierzali, ale wyszłyście na ulicę.
I zamknęli ryje.
Dokładnie, zamknęli ryje i się, że tak powiem, obsrali, tak? Natomiast jeżeli chodzi o kobiety, które były na ulicach. Natomiast Nie wiem, czy jakby rozpoznajecie niuanse, ale tak naprawdę dzisiaj Kaczyński, jego celem było zdecydowanie to, żeby skorzystać z tego, żeby zrzucić to na Trybunał, bo tak naprawdę za chwilę zobaczycie, że będzie narracja, że politycy PiSu będą się wypowiadali, że przecież to nie oni teraz to zrobili, to był teraz Trybunał, niezależna instytucja i że oni mogą jedynie teraz próbować doprowadzić do jakiegoś konsensusu i tak dalej, i tak dalej.
No tak. To jest niestety straszne, ale tak będzie.
Więc to zostało właśnie wykorzystana ta marionetka, jakim jest dzisiaj Trybunał Konstytucyjny, do tego, żeby jednak przeforsować to, co zadowoli kochanych biskupów.
Tak. Straszne rzeczy.
No bo tak naprawdę, nie wiem, czy słyszeliście, ale biskupi, tam chyba to był prymas Polski, powiedział, że serdeczne i wielkie Bóg zapłać za tą sytuację i za to, co się stało w Trybunale Konstytucyjnym.
Dramat. Dla mnie to jest dramat.
I nie, powiem wam szczerze, tutaj jest jeden z większych wkurwów, bo tak jak jestem osobą, wydaje mi się wierzącą i tak dalej, to staję się coraz bardziej radykalnym antyklerykałem, bo zaczyna mnie to wkurwiać, bo po pierwsze, chyba nasza religia mówi o czymś takim, czym jest wolna wola.
No tak, oczywiście, że tak. Z założenia tak powinno być, ale niestety polski kościół mówi coś innego.
Więc to Bóg nas oceni, a nie kurwa jakiś pierdolony biskup albo jebany Rezus kurwa w Żoliborzu mieszkający pierdolony z kotem, tak?
Tak.
To jest pierwsza sprawa. Więc mamy silną wolę. Druga sprawa, do kurwy nędzy w tym kraju nie żyją tylko i wyłącznie katolicy.
No tak. Nie tylko katolicy, jeżeli ktoś nie wierzy w Boga, to co? To też jest przymuszony do tego, żeby dostosować się do zasad, które biskup wymyślił?
Dlaczego ja jako osoba, która być może nie ma nic wspólnego z kościołem, ma się kurwa... Jak można żyć w ogóle w takim kraju?
No, nie można, nie da się.
Jest kurwa... To jest paranoja, już nie mówiąc o tym, że idąc głębiej nawet na chwilę, jeżeli chodzi o jakby doktrynę kościoła i tak dalej, no to przecież kurwa najważniejszym chyba faktem jest to, że jest życie po życiu, a więc w zasadzie i my odpowiemy za nasze czyny i ci, którzy już ich nie ma, są dalej gdzieś. Oczywiście może z płodem będzie ktoś mówił, że w tym momencie płód to jeszcze nie został ochrzczony, tak jak to pan premier, pan prezes kurwa Jarek jebany Kaczyński powiedział, tak, że te dzieci powinny być urodzone, a następnie ochrzczone i pochowane, bo bez chrztu to pewnie nie pójdzie do nieba ten płodek.
Dramat, dramat.
Natomiast ogólnie chyba Kościół wyznaje tezę, czy tam ogólnie przekonanie, że jest życie po życiu, więc o co tu kurwa chodzi? Czemu się wpierdalają w czyjeś... Ja tego nie rozumiem.
Bo są zjebani. Tyle powiem. Zjebani są.
To jest banda chuja.
Tak.
Polski Kościół to jest banda chuja i zjebali wszystko, czego dokonali wcześniej, ponieważ kiedyś byli autorytetem w tym kraju i przyczynili się, że nie żyjemy w komunizmie. A teraz jesteśmy w jakimś pierdolonym, talibowym, katolickim kraju, a ja jestem naprawdę... Zawsze starałem się znaleźć złoty środek, ale to już moim zdaniem mnie tak wkurwia, że muszę tutaj to powiedzieć.
Nie ma złotego środka w tym momencie. Nie ma.
No plus chyba opcja jest taka, że no to też nie jest przypadkowy czas, w którym to się dzieje.
No tak, to też możemy tutaj poruszyć, no bo słuchajcie, no się to dzieje wszystko w czasach pandemii, tak?
No i wydaje mi się, że to jak gdyby celowo ten czas jest wykorzystany, bo niestety no, wydaje mi się, że Kaczor myślał, że w czasach pandemii laski nie wyjdą na ulicę, będą się bały wirusa. No i kurwa grubo się pomylił, bo wszyscy wyszli w całej Polsce, nie?
Znaczy wiecie, to jest akurat taka miecz obosieczny, bo gdzieś tam już widziałem komunikaty, jakby komunikację w TVP, że tak naprawdę teraz to kobiety przyczynią się do
No tak, no to będzie teraz wina zwalana na kobiety, że przez kobiety jest taki wzrost zachorowań, nie?
rozprzestrzeniania się. I jeden z moich kolegów w ogóle wysnuł taką tezę, ostatnio tam sobie rozmawialiśmy, mamy taką wiadomo grupę, na której sobie tam coś piszemy i kumpel wysnuł właśnie tezę, że od początku być może prezes stwierdził, że jest już jakby poza kontrolą pandemia i być może w tym momencie zrzuci trochę odpowiedzialności na kobiety, więc to była na tyle już wyrafinowana akcja, że moment tego został dokonany właśnie w takiej sytuacji, w której jesteśmy, żeby móc przerzucić trochę odpowiedzialność na dzikie tłumy wołające wypierdalać i które w tym momencie powodują znaczną dystrybucję wirusa i za chwilkę możemy być pewni, że będą takie komunikaty, tylko znaczy moim zdaniem teza bardzo, bym powiedział, mimo wszystko dla mnie, znaczy inaczej, no nie chcę mi się wiedzieć, że naprawdę aż tak ktoś kalkuluje.
Tak, które by... Na pewno. Idąca do przodu i tak?
To teraz walniemy, kurwa, wyrok Trybunału, niech one wyjdą na ulicę i spierdolimy na nich, że teraz jest rozprzestrzenianie się wirusa, ale szczerze,
Nie, po prostu moim zdaniem mi się wydaje, że Kaczor myślał, że kobiety nie wyjdą w pandemii.
no właśnie, ja myślę, że to jest bardziej teoria, którą ja uważam, że
I że wszyscy będą siedzieć w domach i może gdzieś tam na fejsie i na Instagramie będą protesty, ale że fizycznie te kobiety nie wyjdą.
no właśnie, bo ta teoria mojego kolegi jakby wyznaje, mimo że on jest przeciwnikiem też Kaczyńskiego, że jest on takim geniuszem, że tak to rozplanował, że teraz właśnie tak to będzie wyglądało, ale dla mnie to by było już totalne, szczerze, no nie wiem, to już to, że on jest chory psychicznie, to jest pewne, ale to musiałby być wybitnie pierdolniętym człowiekiem, żeby tego typu scenariusz sobie napisać, więc dla mnie ja akurat tak bym nie...
Nie interpretował tego.
Inaczej, nie uważam, żeby on był aż takim strategiem. Myślę, że to jest właśnie bardziej to, że myślał, że te protesty będą na pewno mniejsze i bardziej do stłumienia, niż gdyby dzisiaj była pełna otwartość, jeżeli chodzi o...
A nie, że ulice są poblokowane i wszystkie miasta nagle stoją i wszystkie kobiety i mężczyźni też wychodzą na ulicę i protestują.
No dobra, ale powiedz mi, bo tutaj właśnie jest, jeżeli chodzi o przede wszystkim to, co specjaliści karni prawa mówią o o tym wyroku, to jest to, że w zasadzie w tym momencie instytucja państwowa, państwo zmusza do heroizmu kobiety, które są zmuszane do tego, żeby urodzić prawdopodobnie dziecko, które za chwilkę umrze.
Tak.
I to jest coś niesamowitego. Wyobrażacie to sobie, państwo zmusza cię, człowieku, kobieto, do tego, żebyś zrobiła coś, na co możesz nie mieć siły fizycznej ani psychicznej.
No, czy jak gdyby to się w ogóle mija jak gdyby z ustrojem demokracji, gdzie masz też wolną wolę i prawo wyboru, no moim zdaniem to jest straszne, nie? Że kobiety są do tego zmuszane i o ile wydaje mi się, że kobiety, które trochę mają więcej jakichś tam możliwości finansowych, jakoś sobie z tym poradzą w podziemiu albo wyjadą za granicę, żeby to zrobić, no to najbardziej się to też odbije na najniższej klasie, gdzie kobiety, które nie mają pieniędzy, będą musiały to robić i rodzić to, co będzie skutkowało niestety efektami no, na psychice, nie? Że się to odbije strasznie.
Czy ty jesteś sobie w stanie wyobrazić, że masz taką sytuację i musiałabyś takie dziecko urodzić?
Nie. Moim zdaniem to jest później taka, nie wiem, nigdy nie byłam w takiej sytuacji, ale tak sobie wyobrażam, że to jest taka trauma na bani, że to jest nieodwracalne wręcz, nie? No, jestem ciekawa, jakby te osoby, które za tym głosowały, no to patrzyły, jakby sami się znaleźli w takiej sytuacji, wiesz, że jego żona, jego córka miałaby taką sytuację, że płód jest uszkodzony, czy też by, jakby, czy oni myśleli w ten sposób, czy nie? Czy w ogóle zero analizy? No bo to też jest dosyć istotne, nie?
Znaczy, jak dla mnie to jest niewyobrażalne, że są takie pojeby po prostu, które jakby nie czują tego, na co skazują te kobiety. Co najgorsze, ta cała jebnięta w banie Kaja Godek, tak?
Tak.
Jest tak podekscytowana, że teraz chce wrócić do Trybunału i użyć tą samą ścieżkę jakby prawną co do kobiet, które zostały zgwałcone, czyli załóżmy, wyobraźmy sobie, że 12-letnia dziewczynka została zgwałcona na przykład przez tatę i musi urodzić to dziecko, tak?
Tak. I musi urodzić to dziecko.
I wiecie,
To jest w ogóle tak pojebane, że to jest koniec, nie?
ale co jest niesamowite, jakby, że ta władza ma niesamowity zapał do tego, żeby chronić to życie, zanim ono nawet zostało troszeczkę zdefiniowane przez nawet od strony medycznej jako człowiek, tak? Czyli w zarodku, od zarodku.
Tak.
Natomiast ta władza ma totalnie wyjebane w to, co się dzieje z tym dzieckiem, kiedy ono już jest na świecie.
Tak. Tak, dokładnie. Że wtedy oni mają wyjebane, nie?
Tutaj już wiecie, tutaj pewnie sami widzicie, bo tutaj wiele jest tego typu haseł obecnie, ale chociażby, wiesz, się śmieją, że są traktowani jak ludzie do momentu, kiedy stają się przedstawicielami LGBT na przykład.
Tak, tak, tak. No.
Wtedy to już jest ideologia, to już nie są ludzie na przykład, tak?
Tak.
Natomiast słuchajcie, żadnego wsparcia nie mają te osoby. Ja już nie wiem, czy przypominacie sobie sytuację, w której Też to już było za czasów teraz tych pierdolonych, kurde, pojebów z PiSu, kiedy był okupowany Sejm
Przez matki.
przez matki, które wychowują dzieci niepełnosprawne. Długi protest, wyczerpujący protest i dla tych matek, i dla tych dzieci. Protest, który dotyczył tego, że one są pozostawione w zasadzie samemu sobie z tym problemem i z tym dramatem ludzkim, jakim jest wychowanie dziecka, często w samotności, nie mogąc pracować na co dzień, bo muszą się tymi dziećmi opiekować. No niesamowity heroizm, tak? Wielki szacunek, że te matki zdecydowały się na wychowywanie z tych dzieci, znaczy no zdecydowały, wiadomo, no to jest jakby zazwyczaj nie podlega dyskusji, tak?
Tak.
Jeżeli chodzi o decyzję matki, natomiast, że idą przez to życie z takim ciężarem, a co robił PiS, kurwa, nie dość, że nie ma dzisiaj opieki nad tego typu dziećmi w taki sposób i matkami, rodzicami, jak powinna być, to przecież oni wtedy, nie wiem czy pamiętacie, ci wielcy obrońcy pro-life i tak dalej, kurwa, nawet zablokowali im toalety, żeby nie mieli się gdzie umyć i wysrać w tym Sejmie, żeby jak najszybciej stamtąd spierdalali.
No
To są ci sami ludzie, rozumiecie?
więc taka jest właśnie władza. Więc no nie mam w ogóle o czym dyskutować. No, żenująca jest ta sytuacja i tyle, no.
Nie wiem, dla mnie to jest coś takiego i to nie jest pierwszy raz z tymi pojebami u władzy, że kiedy coś płonie, to oni wychodzą i gaszą to karnistrem z benzyną.
No tak.
Ja nie wiem, na ile to jest sterowane. Nie chcę mi się wiedzieć, że to jest aż tak sterowane, ale to jest nie do pojęcia, że w sytuacji, kiedy dzisiaj, w tym popierdolonym roku, zmusza się kobiety do tego, żeby wyszły na ulicę i broniły praw, które są im, kurwa, należne od tylu lat, żeby to w czasach pandemii coś takiego odpierdolić.
No, wydaje mi się, że to akurat było celowe, że teraz to robią.
I wiecie, i jakby ta skrajność coraz bardziej się, jakby te skrajne uczucia się wzmacniają. Już powiedzieliśmy dzisiaj o tym właśnie, że może język tej, to nawet nie jest debata dzisiaj, tylko ten język tego typu wkurwienia jest mega mocny, ale innego wyboru nie ma. Ale wiecie, tu się rodzi też, Ania, potencjalny fanatyzm z drugiej strony i kto wie, czy kiedyś nie dojdzie do sytuacji, że komuś się coś odklei w głowie z wkurwienia i po prostu odstrzeli, kurwa, Jarka.
I odstrzelam kaczkę, tak.
Wiecie, to nie chodzi o to, że jakby my tego chcemy i tak dalej, nikomu nie życzę, żeby został odstrzelony, ale to doprowadza do sytuacji, w której w końcu komuś coś pęknie i coś zrobi.
Nie, mi się wydaje, że po prostu
Pierdolnie to po prostu.
no niestety władza spowodowała to, że cała Polska jest wkurwiona i są mega negatywne emocje i nienawiść.
Może nie cała, no nie cała, ale wiecie, no pamiętajmy w ogóle, to jest ciekawa sprawa.
No ale większość, no.
Jaki to będzie miało wpływ w ogóle na funkcjonowanie tych pojebów na górze, bo wiesz, 50% to w tym roku wiedzieliśmy wszyscy, 50% tego kraju jest zdecydowanie antypisem.
No tak.
To pokazały wybory prezydenckie. To nie jest tak, że połowa ludzi kocha Trzaskowskiego. Po prostu robili wszystko, co mogli, żeby nie przedłużać tego, co się działo z Adrianem prezydentem.
Żeby... Tak.
No i wiesz, i teraz mamy 50%, wśród których jest średnio 50% kobiet, nie?
No i te osoby już, moim zdaniem te kobiety już żałują.
Ale poczekaj, mówię o tych, co byli na razie przeciwko PiSowi.
Aha, no.
Natomiast to, co ty mówisz teraz, to właśnie to, do czego zmierzam w tym przemyśleniu, że ale wiecie, a z drugiej strony w tej połowie, która głosowała na PiS, ja rozumiem, że tam jest dużo takich, wiesz, twardogłowych zwolenników obecnego myślenia o świecie, ale nie wierzę, żeby wśród tych 50%, które głosowało, czy tam teraz, wiesz, teraz na PiS to może jest mniej, ja mówię ogólnie, jest pół na pół, tam jest też połowa kobiet i nie wierzę, żeby te kobiety, będące matkami, mające swoje doświadczenia, tak.
Mhm. No. Się cieszyły z takiej decyzji, nie? Na pewno nie.
Więc z jednej strony widzę światełko w tunelu, że to kobiety wypierdolą tych ludzi z tych stołków, ale z drugiej strony bądźmy realistami, wybory są za 3 lata.
No właśnie. Ale z drugiej strony,
Myślę, że to będzie jakiś taki, jak to powiedział pewien politolog w ostatnich dniach, game changer w polskiej polityce, że przegięli i że to będzie miało odwrotny efekt? Tak realnie?
no myślę, że to może spowodować, że to są ich jak gdyby ostatnie lata rządzenia, bo wydaje mi się, że niestety to nie są ostatnie zjebane decyzje, które oni podejmą i że jeszcze przez 3 lata będą cały czas robić gówno.
No tak, ale właśnie to jest chyba kluczowe pytanie, na ile oni sobie strzelili w stopę dzisiaj?
Na maksa moim zdaniem, na maksa.
No tak, ale wiesz,
Czy to się jak gdyby przełoży na wybory tam za 3 lata, tak?
czy oni znikną, tak? Czy oni dotrwają do końca kadencji?
Mam nadzieję, że nie.
I czy w ogóle da się ich wykolegować? Bo wiesz, bo tak naprawdę wydaje się, że póki będą utrzymywali 500+, to mają spory elektorat.
Mhm.
Tutaj też to jest zagrożone, bo to nie jest temat na tą dyskusję dzisiaj, ale ogólnie wiecie, dużo rzeczy może pierdolnąć jeszcze w najbliższym czasie, bo żeby finansować te programy, to trzeba mieć z czego, a żeby mieć z czego, to musi działać gospodarka. Żeby działała gospodarka, ona musi działać normalnie, a nie w takiej sytuacji jak dzisiaj.
No tak.
Więc to wszystko może jeszcze jebnąć ostro, nie?
Owszem.
Natomiast zastanawiam się właśnie, na ile to jest game changer. Mi się wydaje, że... Nie, no nie mam pojęcia. Może być tak, że oni znowu wygrają wybory za 3 lata.
Mhm. Nie, no mam nadzieję, że nie. To by już była masakra moim zdaniem. Mam nadzieję, że kobiety cały czas będą to pamiętać i jednak to się wbije tak na stałe do umysłów wszystkich ludzi.
Dlatego też, kochane kobiety, zamierzałem dzisiaj wrzucić wiele kamyczków do waszego ogródka po ostatnim odcinku, bo jest wiele absurdów i od tego nie ucieknę, dotyczących tego, czego oczekują nowoczesne, jak się same nazywają, ruchy feministyczne na zachodzie bardziej chyba nawet niż w Polsce. Jak już mówiliśmy w ostatnim odcinku o feminizmie, polska feministka, polska kobieta jest nieco inna, jest taka bardziej, nazwijmy to, Mniej uciemiężona przez wiele lat, więc przez to taka bardziej rozsądna w swoich poglądach, ale jeżeli się już wkurwiło Polkę
Mhm. Tak. To tak na maksa. To już jest dramat.
i nawet polską feministkę, która może do wczoraj jeszcze nie mówiła o sobie, że jest feministką, bo często te kobiety unikały słowa nie jestem feministką, ale to coś czuję, że dzisiaj każda Polka czuje się feministką.
Tak, myślę, że tak. Ja jestem bardzo dumna, że tak dużo kobiet wyszło na ulicę.
I powiem wam szczerze, że tak jak mówię i wrócę do tego może za tydzień a propos absurdów, które mi się nie podobają w pewnych rzeczach, to absolutnie dzisiaj nie czuję siły, żeby o tym mówić. I nawet powiem więcej, to co mówiliśmy w ostatnim odcinku, czy istnieją faceci feminiści, to ja kurwa dzisiaj się czuję feministą.
No i tak powinno być.
Także mam nadzieję, że w tym popierdolonym kraju, mimo wszystko to nasze społeczeństwo wiele razy pokazywało w swojej historii, że jak się wkurwi, to wiele rzeczy się dzieje. Zresztą ogólnie polskie społeczeństwo ma coś do tego, do siebie, że potrafi się wkurwiać, ale to wkurwienie jest paliwem do działania.
Mhm.
A jak połączymy polskie wkurwienie z wkurwieniem kobiety,
<laughs> To może być masakra.
to może być jazda. Także liczę na to, że ta mieszanka wybuchowa powstanie i pierdolnie, bo Jarek, jak to powiedział mój kolega, no nie miał do tej pory doświadczeń z wkurwioną kobietą, bo nie był nigdy z kobietą.
<laughs>
Bo może gdyby wiedział, to by to przewidział. Ale kobieta jak się wkurwi, to jest gruba jazda i wszyscy panowie o tym wiemy.
Tak, prawda.
A więc dzisiaj, mimo że różnimy się czasami z naszymi partnerkami, kobietami, koleżankami, to bądźmy wszyscy feministami i co by tutaj jeszcze powiedzieć? Może ja bym...
Jebać PiS.
I wypierdalać.
Tak.
Do widzenia.